Cześć, witajcie na kanale Wędkuję w Polsce, z tej strony Łukasz. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować sprzęt, który przygotowałem sobie do metody feeder oraz do klasycznego feedera. Są tutaj paczuszki, przyszły już do mnie, mega się cieszę z tego. Oraz niespodzianka, będzie konkurs, tak, konkurs. Będzie można wygrać rzeczy z tych tutaj paczek. Ale nie czekamy, zapraszam Was na film. No to co, zaczynamy rozpakowywać. Myślę, że zaczniemy od tej dużej paki. Zobaczymy, co tam jest. Nożyk. Najpierw zobaczymy, co jest w paczkach, a później zobaczymy szczegółowo, zaprezentuję Wam ten sprzęt. Co tu będzie? To jest najprawdopodobniej parasol, który sobie zamówiłem duży. Dokładnie, tak. Duży parasol. Miał być z bocznymi ścianami. Zaraz go sobie rozłożymy. Zobaczymy. Co tu jest? O, torba. O właśnie. Jest to torba, która była wcześniej do wygrania w konkursie świątecznym. Zamówiłem ją sobie z myślą właśnie o feederze, ponieważ zafascynowały mnie tutaj te kieszonki. Myślę tutaj, że ułożę sobie fajnie koszyczki, jakieś przypony. Dobra, ale szczegółowo za chwilę. Co tu jeszcze mamy? Kołowrotek. Mistral Stratus, trójeczka Method Feeder, wielkość 4000, 7 plus 1 łożysk. Dobra, za chwilę będziemy patrzeć. Kolejny kołowrotek jest to Mistral Zero Method Feeder, 4000 również rozmiar, 5 plus 1 łożysk. Oprócz tego pojemnik z pianki EVA Method Feeder z pojemnikami na przynęty, zanęty. Super sprawa. Dobra, odkładamy.
I tu jeszcze jakaś drobnica. Czapeczka. Tak jest. Od razu możemy ubrać. Żyłeczka. Sikata. Federowa. Żyłeczki Sikata, federowe, 20 oraz 18. Super. Gotowe przypony do metody. 12 na 18 żyłce. Zestaw do metody. Koszyczki 30 gram oraz forma. Zestaw haczyków. Hayabusa. Oraz koszuleczka Polo Mistrala. Okay. To co? Teraz weźmiemy się za rozpakowanie tuby. Super zapakowane. W bardzo grubej tubie. No tu będą na pewno wędki. O, dokładnie. Jest pierwsza. Jest to wędka Mistral Zino Feeder do 120 gram 3,90. Kolejny federek, który sobie zamówiłem, jest to Mistral Lexus Feeder 3,90 też do 120 gram. A teraz ostatnia rzecz z tej tuby jest to sztyca do podbieraka Mistral z serii Torella 3,20. Wybrałem tu taką długość. Oprócz tego do sztycy zamówiłem sobie kosz do podbieraka takiej wielkości, wkręcany. No i do kompletu pojemniki z pianki EVA. To jest taki fajny pojemnik do mieszania zanęty. Oraz pojemnik też z EVA do metody feeder, również do zanęty, do trzymania robaków, do trzymania jakichś akcesoriów. O. I tu co? Została ostatnia rzecz.
Postanowiłem zamówić sobie nieduże, przenośne krzesełko. Nie chciałem na razie zamawiać jakichś wielkich stanowisk, ponieważ ważna jest dla mnie mobilność. A te krzesełko jest tutaj w fajnym pokrowcu, można sobie zarzucić je na ramię. Takiej wielkości. Tak jak Wam obiecałem, na kanale pojawią się odcinki z feedera oraz ze spławika, więc w związku z tym musiałem trochę tego sprzętu zakupić, ponieważ cały sprzęt, który miałem kilkanaście lat temu, rozszedł się, zagubił, oddałem i nie miałem, więc trochę tego sprzętu na dzień dobry musiałem zamówić. Pokażę Wam, dlaczego taki sprzęt wybrałem, opiszę jego zalety oraz zastosowania. Jedziemy! No to co? Zaczniemy od tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli prezentację kołowrotków. Wybrałem do feedera dwa kołowrotki. Jeden jest to Stratus Method Feeder, firma Mistral. Opisuję ten kołowrotek jako stworzony do zadań specjalnych, do łowienia dużych ryb. No i to od razu można stwierdzić, wyciągając go z pudełka. Jest on solidnie zbudowany, posiada 7 łożysk plus jedno oporowe. Fajna sprawa, że posiada szeroką i zarazem płytką szpulę. Co ważne, do feedera ma małe przełożenie 4,7 do 1. Waży on około 400 gram. Pięknie się kręci. Widać naprawdę, że to jest kawał solidnej maszyny. Oprócz tego dostajemy w komplecie drugą szpulkę, głębszą, która pomieści żyłki 30 200 metrów. Oprócz tego jako drugi kołowrotek zamówiłem sobie kołowrotek Siro, Method Feeder również dedykowany, 5 plus 1 łożysk. Bardzo fajny design, czarny mat połączony ze złotymi wykończeniami szpuli. Na pierwszy rzut oka widać, że ten kołowrotek jest lżejszy i mniejszy od Stratusa, ale super się też kręci. Siro jest dedykowany, myślę, do średniego lub lekkiego feedera. Na pierwszy rzut oka widać różnicę. A ten Stratus do ciężkiego łowienia federowego, do dystansu, do odległości.
W związku z tym, że jesteście ze mną, wspieracie mnie, subskrybujecie mój kanał, postanawiam specjalnie dla Was podarować ten kołowrotek na konkurs. Więc tak, kołowrotek będzie to pierwsza nagroda w moim konkursie. Zasady konkursu powiem później. Oglądajcie dalej. No to jak już mamy kołowrotki zaprezentowane, bierzemy się za prezentację wędek. Pierwszą wędką, którą wybrałem do feedera, jest to Mistral Zino Feeder 390. Jest to tania, budżetowa wędka. Jest to feederek, który kosztuje nawet mniej niż 100 zł. No na pierwszy rzut oka fajny design, wykonany z kompozytu włókna węglowego. Fajnie to wygląda. O, co już się rzuca pierwsze. Duża przednia przelotka. Myślę, że to będzie wędka do zadań specjalnych. Będzie idealna do rzucania ciężkich przynęt na dalekie odległości. Tak. W komplecie dostajemy ją z trzema szczytówkami. Wszystkie szczytówki są z włókna szklanego. Zobaczymy szczytówki. Tu jest założona szczytówka biała. O, ale to jest najlżejsza szczytówka, jaka jest w komplecie. Ale ma to mocy. No. W komplecie dostajemy również jeszcze dwie szczytówki. Jest to szczytówka pomarańczowa oraz zielona, ale one są jeszcze trwalsze, czyli na pewno ten kij będzie dedykowany do dystansu oraz do łowienia na cięższe przynęty, na cięższe koszyki. Dzięki temu będziemy mogli posłać bardzo daleko swój zestaw. Drugim kijem, który przygotowałem, jest to Mistral Lexus Feeder. Jest to troszkę droższa wędka. Kosztuje około 180 zł. Ale w tej cenie dostajemy naprawdę bardzo fajny kij. Bardzo lekki, o bardzo fajnym designie. Miałem już wcześniej do czynienia z tym kijem. Widziałem go u znajomego, więc wiem mniej więcej, co ten kijek potrafi. Różnice na pierwszy rzut oka między tym Zino. Na pewno jest to bardziej finezyjna wędka od tamtej. Ma dużo mniejszą pierwszą przelotkę oraz dużo mniejsze kolejne przelotki. Złożymy sobie, zobaczymy, jak ona będzie pracować.
Tak. W komplecie dostajemy to już 4 szczytówki, w tym jedna z włókna węglowego. Mimo że obie te wędki opisane są do 120 gram, to widać dużą różnicę między nimi. Ta ma o wiele smuklejszy blank, ma o wiele mniejsze przylotki i jest bardziej delikatna. Tamta miała akcję taką typowo szczytową, góra chodziło, a tutaj ładnie chodzi cały kijek. Myślę, że będzie to wchodziło w parabolę lub półparabolę. Super. Tą wędkę będę stosował do łowienia na mniejszym dystansie i będzie ona na pewno dawała dużo fajniejszą frajdę z łowienia. Zobaczymy szczytówkę, jaka jest, jak się zachowuje. O, i tu widać różnicę, jest dużo delikatniejsza. Dużo. Że będzie pokazała bardzo fajne, delikatne branie, a jest tutaj założona żółta, najtwardsza, jest z włókna węglowego. Z włókna szklanego jest ta, to jest średnia, a ta to jest najdelikatniejsza. Tą, co mam założoną pomarańczową, jest ta średnia. Zacznijmy teraz od torby, którą będę używał do metody oraz do łowienia na feeder. Co mnie urzekło w niej, to jest możliwość odpinania jednej części. Elegancko. Mamy dzięki temu fajną taką torbę, którą możemy sobie zabrać osobno. I w tej torbie mega świetna sprawa na drobiazgi. Wszystko sobie tutaj wrzucimy. Super. Oprócz tego jest pasek na ramię. Jak najbardziej must have, co musi być w torbie. No i powiem Wam, że fajnie jakościowo to wszystko wygląda. Super design, czarny z czerwonym. I jakościowo też to robi robotę. Oprócz tego w środku duża kieszeń. Możemy spakować sobie termos, możemy spakować sobie jedzenie, jakieś napoje. To, co potrzebuję. Z przodu duża, fajna kieszeń. Co ważne, znowu w niej mamy miejsce na dodatkowe akcesoria, zameczek. Wszystko tutaj przezroczyste, widzimy, co jest. Okay. Zazdrościłem wygranym w moim konkursie, więc musiałem sobie też taką torbę zamówić. Przejdziemy teraz do podbieraka. Wybrałem sobie podbierak na sztycy. Jest to sztyca o długości 3,20. Polecam Wam minimum 3-metrową, ponieważ często łowimy na jakichś bulwarach, często łowimy w takich miejscach, że ciężki jest dostęp. To taka sztyca do podbieraka pomoże nam jak najbardziej w podebraniu. Ja tą sztycę wybrałem z uwagi na wagę, ponieważ waży tylko 300 gram.
No i zobaczcie, design jest po prostu przepiękna. Firma Mistral nazwała to tak Italian Design i naprawdę super się prezentuje. Chyba ładniejszej szczycy w życiu jeszcze nie widziałem, naprawdę pięknie wygląda. Jest ona z włókna węglowego. Ma tutaj końcówkę do wkręcenia. Wybrałem do niej dość duży kosz, żeby nawet jakieś karpie, jakieś większe ryby się do niej zmieściły. Tak to wygląda. I elegancko jesteśmy w stanie podebrać sobie rybę. Dużo nie waży. Super sprawa. Hitem ostatnich lat są torby z materiału EVI. Wielka, wielka zaleta tego materiału jest to, że są wodoszczelne. Oprócz tego ważą naprawdę bardzo mało, dużo mniej niż tradycyjne wiadra i są bardzo łatwe w utrzymaniu czystości. Ja akurat zamówiłem sobie trzy takie pojemniki. Jeden pojemnik jest to okrągły, typowo do mieszania zanęty, do trzymania w nim zanęty. Fajne rączki z miękką pianką do trzymania. Drugim pojemnikiem, który sobie zamówiłem, jest to również pojemnik, który był do wygrania we wcześniejszym konkursie. Również mi się spodobał. Przezroczyste wieczko. W nim mamy dwa pojemniki na przynęty lub pelety oraz trzeci większy pojemnik również służy nam jako miejsce do trzymania zanęty.
Ostatni pojemnik, również dedykowany do metody. Jak najbardziej nadaje się do trzymania przynęt, do trzymania zanęt. Równie dobrze można w nim mieszać zanęty. Ma fajny, fajny kształt. Idealnie zmieści się na stanowisko. Jego również przeznaczam specjalnie dla Was, dla moich widzów, jako drugą nagrodę w konkursie. Pierwsza nagroda w konkursie kołowrotek Zero dla pierwszego zwycięzcy. Druga nagroda będzie torba EVI Method Feeder. I teraz powiem Wam o zasadach, jakie są w tym konkursie. Jest to konkurs tylko i wyłącznie dla osób subskrybujących mój kanał. Zasady konkursu są proste. Łapka w górę pod tym filmem. Oprócz tego w komentarzu wpisujecie, który z moich filmów na kanale Wędkuję w Polsce podobał Wam się najbardziej i dlaczego. Proszę napisać, jaki film Wam najbardziej pomógł, jaki film Wam się najbardziej podobał. Ja spośród wszystkich osób, które napisały komentarze, wybiorę dwie osoby, które otrzymają te nagrody. Pierwszą nagrodą będzie ten kołowrotek oraz drugą nagrodą będzie ta torba EVI Method Feeder. Konkurs jest tylko i wyłącznie dla subskrybentów kanału Wędkuję w Polsce w podziękowaniu ode mnie dla Was, że jesteście, że oglądacie moje filmy. Dzięki Wam mogę się rozwijać, dzięki Wam mam chęci, mam motywację, żeby zamawiać, żeby próbować nowych metod, żeby coraz więcej osób oglądało moje filmy. Na sam koniec został nam jeszcze parasol. W związku z tym, jakby były jakieś cięższe warunki atmosferyczne, rozłożymy sobie ten parasol, jest on ogromny. Oprócz tego w tych miejscach są zamki oraz miejsca, żeby zaczepić sobie ściany boczne. Parasol ten posiada ściany boczne oraz ścianę frontową z wizjerem, więc elegancko nawet w ciężkich warunkach atmosferycznych można cieszyć się naszym kochanym wędkarstwem. Dostajemy go w komplecie, razem właśnie ze ścianami bocznymi. Nie będę go teraz rozkładał, bo zajmuje bardzo dużo miejsca, ale pokażę Wam to na pewno na rybach. Na sam koniec chciałem zaprezentować Wam te krzesło. Tak jak wspomniałem, chodziło mi głównie o mobilność tego krzesła, żeby było lekkie, żeby nie ważyło nie wiadomo ile kilogramów. Łatwość rozkładania była dla mnie ważna.
Stabilność jest mega fajna, przy mojej wadze jest super. Mamy uchwycik na zimne napoje oczywiście, bardzo przydatny latem. No i fotelik jest na pewno bardzo wygodny i będzie super się z niego wędkowało. No nic kochani, dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziecie mieli więcej materiałów z wody, więcej materiałów o sprzęcie, więcej porad. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z tym sprzętem, z feederem nad wodą. Wędkarska piona, siemano.